Witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy biszkopt kakaowy. Ja tutaj mam osobno białka, mam tu 6 białek, 6 żółtek, oddzieliłam sobie. 5 łyżek mąki pszennej, 2 łyżki mąki ziemniaczanej, 6 łyżek cukru i 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. I teraz białka przelewamy do naszej miski. Dodajemy szczyptę soli i będziemy ubijać na puszystą masę. Jak białka zaczynają się już ubijać, porcjami dosypujemy cukier i dalej ubijamy. Białka muszą być lśniące. Białka już mam prawie ubite, dorzucamy nasze żółtka porcjami i dalej ubijamy. Masa jajeczna już jest ubita, więc będziemy dodawać mąkę i ruchem półkolistym mieszać.
Mąkę przesypuję, aby ją przesiać. I to już całość. Przesypię mąkę, przesypię proszek do pieczenia i przesypię nasze kakao. I całość będę delikatnie mieszać ruchem półkolistym, aby nasz biszkopt był puszysty. Robot już nam nie będzie potrzebny, więc go odłożymy, a tutaj będziemy porcjami dosypywać mąkę i delikatnie mieszać. Będzie to biszkopt kakaowy, czekoladowy, w zależności jak tam kto. Ja nazywam go biszkoptem kakaowym, bo tu nie ma dodanej czekolady, no ale w różnych przepisach różnie jest to podawane. Mąkę mam już prawie całą przesianą, więc należy dokładnie biszkopt pomieszać, aby nasza masa była bardzo napowietrzona. Biszkopt wtedy będzie puszysty. Masę przełożymy do formy wyłożonej papierem do pieczenia i będziemy piec 40 minut w 170 stopniach. Tutaj mam formę 30 na 25 i przekładam biszkopt do formy. Tu już mam wyłożone, tak wygląda mój biszkopt. Jest on ładnie, równomiernie i go przelewam do naszej formy. Dokładnie i już. Teraz należy to wyrównać i będziemy nasz biszkopt piekli około 40 minut. To też w zależności od piekarnika. Ja mam piekarnik standardowy, taki gazowy, więc ja piekę 40 minut w 170 stopniach. I nasz biszkopt wędruje, tak wygląda nasz biszkopt i on wędruje do piekarnika.
I po 35 minutach nasz biszkopt jest gotowy. Należy go wyjąć. Położymy sobie tutaj wyjazdkę. I nasz biszkopt jest piękny, puszysty, gotowy do przełożenia masami, kremami i tymi. To dowolność. Można przełożyć dżemem, masą, kremem. To już jest dowolność. Tak wygląda nasz biszkopt kakaowy. Ja tu już zdejmuję z niego papier do pieczenia i mamy piękny, jeszcze gorący biszkopt czekoladowy.